Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Tadeusz Mosz, witam Państwa bardzo serdecznie, zapraszam do wysłuchania dzisiejszego E K G w naszym studio. Joanna Solska, Tygodnik Polityka, Anna Mackiewicz, Tygodnik Powszechny, to w środku, a po lewej flance Konrad Sadurski, Gazeta Wyborcza, po prawej flance Roland Paszkiewicz, dyrektor C D M P K O S A. To przez przypadek, tak? Ale tak się...
Ale przyjmując, przyjmując, że siedzimy w półkolu jak w Sejmie, to ja jestem po lewej, a pan jest panem marszałkiem, więc
Zależy czyjej prawej.
Tak, to, pra- to prawda. To prawda, więc ja dlatego powiedziałem po mojej, po mojej.
pan Konrad jest prawicą. A, przepraszam.
No panie mają szczęście w centrum, po prostu bez względu na to, jakby nie patrzył, są po...
Zawsze przytomny.
<laughs> w środku do tego. Proszę Państwa, cóż tam na rynkach papierów wartościowych słychać? Wczoraj spadki w Europie Zachodniej, niespełna jednoprocentowe, wzrost w Stanach Zjednoczonych półprocentowy. W Warszawie spadek również niespełna jednoprocentowy, no ale mocniejszy trochę niż w Europie Zachodniej, dziewięćdziesiąt pięć setnych procent. Dzisiaj w Tokio Nikkei na minusie siedemdziesiąt procent, Hang Seng w Hongkongu cztery dziesiąte na plusie. Cóż się dzieje teraz z walutami? Gdzieś mi uciekły, ale już odnajduję. Najpierw zaczniemy od indeksu. Może WIG dwadzieścia zyskuje w tej chwili trzydzieści trzy setne procent, także wzrost w Paryżu o pół procent. Frank szwajcarski zyskuje trzynaście setnych, kosztuje trzy złote dziesięć groszy. Euro dwadzieścia sześć setnych procent, także w górę trzy dziewięćdziesiąt dwa, dolar amerykański dwadzieścia cztery setne procent na plusie dwa siedemdziesiąt pięć i funt brytyjski na plusie siedem setnych procent, cztery złote czterdzieści siedem groszy.
E K G. Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Oczywiście, proszę Państwa, mogą Państwo nas oglądać w internecie tok f m kropka p l i dyskutować z nami na Facebooku, czy za pośrednictwem Facebooka, facebook kropka p l ukośnik tok F M.
E K G.
Schengen zagrożony, proszę Państwa, niedawno rozmawialiśmy na ten temat, wyrażając chyba no, wątpliwości swoje dosyć ostro nawet ja je wyrażałem, co do inicjatywy prezydenta Francji Sarkoziego i premiera Włoch Berlusconiego. Otóż panowie wyszli z taką inicjatywą, aby nawet w, w pewnym sensie można powiedzieć zawiesić na kołku traktat z Schengen, bowiem fala imigrantów z Afryki oraz Bliskiego Wschodu pojawiła się szczególnie w krajach Europy Południowej i ona może położyć ta fala kres swobodnym podróżom Europejczyków, pisze Rzeczpospolita dzisiaj na pierwszej stronie. Francuscy policjanci na granicy z Włochami kontrolują pociągi, a duńscy celnicy zaglądają do samochodów wjeżdżających od strony Niemiec. Nie tak miało wyglą- nie tak miała wyglądać wolność podróżowania w strefie Schengen. Problem z imigrantami i presja Kampanii wyborczych zachęcają jednak kolejne kraje Europy do zaostrzenia praktyk stosowanych na granicach. Czyli już nie tylko Francja, jak widać, i Włochy, także Holendrzy biorą się na przykład za Polaków. Holendrzy właśnie przygotowują propozycje, które umożliwią wydalanie Polaków i innych zagranicznych pracowników. W Brukseli wczoraj na nadzwyczajnej radzie zebrali się ministrowie spraw wewnętrznych Unii Europejskiej. Rozmawiali o francusko-włoskim liście, który zawierał apel o ułatwienia w przywracaniu kontroli na granicach wewnętrznych Unii Europejskiej. Inicjatywa była efektem konfliktu wokół tunezyjskich imigrantów przybywających na włoską wyspę Lampedusa. Rząd w Rzymie, aby pozbyć się problemu, wydał im dokumenty podróżne umożliwiające przemieszczanie się w strefie Schengen. No, <laughs> no to jest bardzo ciekawe. No, hipokryzja po prostu posunięta do szczytu. Pan Berlusconi mówi, przywróćmy Schengen i jednocześnie władze włoskie wydają dokumenty, które umożliwiają pozbycia się problemu, prawda, żeby...
No to jest metoda nacisku na to, żeby inne kraje podzieliły.
No, ale, ale nie, no piękne, piękna metoda. Oni wyjadą do Francji na przykład, albo do innych krajów europejskich, a my potem zamkniemy przed nimi granice. No, bo ich nie wpuścimy. Granice wewnętrzne będą zamknięte, ich nie wpuścimy z powrotem.
Ale jak Francuzi zamkną, to już od nich nie wyjadą.
Niech inni sobie radzą. To już od nich nie wy... No, no właśnie, to też tak mogłoby być.
No, Francuzi też potrafią deportować niektórych.
Deportować najpierw, deportować, a potem... No czy tutaj...
Nie do takiej Unii wchodziliśmy, prawda?
No właśnie, właśnie, właśnie o to chodzi. Czy tutaj fundamenty, prawda? Bo to jest jeden z fundamentów, trzeba powiedzieć. Swobodny przepływ ludzi, kapitału, myśli, usług i tak dalej, a warunkiem tego jest także otwarcie, otwarcie granic.
Znaczy tu warto zwrócić uwagę na jedną rzecz, że Unia reguluje bardzo ściśle pewne rzeczy, typu na przykład, nie wiem, e, krzywiznę banana, wysokość V A T u na śpioszki dziecięce albo odległość między orzechami włoskimi, jeśli chce się dostać dotację. Natomiast rzeczy fundamentalne, tak jak chociażby to pokazuje teraz nawet decyzja Duńczyków o tym, o przywróceniu kontroli na granicy z Niemcami, że, że rzeczy fundamentalne de facto no, są w ten sposób uregulowane, że dają bardzo wielkie pole do, do interpretacji.
Roland Paszkiewicz.
Chociażby kwestia Schengen, chociażby kwestia związana z, z euro i tak dalej, i tak dalej. I moim zdaniem to jest, no to jest bardzo złe, bo to są fundamenty. Nie, nie dokładnie te rzeczy, na których niestety się Unia skupia, tak o których wspomniałem na początku, ale te, które tak naprawdę stanowią, jak nazwijmy to, jakiś, jakąś ideologię tej organizacji. Natomiast jak widać, niestety te przepisy są, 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 bardzo, są bardzo płynne.
Bo łatwiej wyprostować banana niż y, poradzić sobie z problemem imigrantów. I Unia nie ma pomysłu, a jednocześnie y, rządy poszczególnych krajów są pod naciskiem własnych społeczeństw, które y, też się boją tych imigrantów. No i naj, najprościej jest powrócić do tego, co było, tylko problem od tego Nie rozwiąże się, natomiast będzie, będzie rosła frustracja i taka niechęć.
Co Polska w tej sytuacji powinna robić?
Znaczy problem jest jakby ogólnoświatowy. Przypomnijmy sobie, co robią Amerykanie przy granicy meksykańskiej. Jakie tam są stawiane zasieki, jakie są słynne tunele budowane przy, przy, pod ziemią przez wiele kilometrów. Ludzie się przedostają w ten sposób.
A w nocy się zatrzymuje samochody, policja świeci latarką, sprawdza, czy
<clears throat> No tak, tak, to już jest nawet przedmiotem kpin i dowcipów, co się, co się dzieje na tych granicach. To samo się dzieje w Unii Europejskiej, a prawdy...
No ale to jest jakby inna sytuacja. Mówimy o granicy zewnętrznej, a tu mówimy o granicach wewnętrznych. W związku z tym, jeśli...
No ale mówimy też o granicy zewnętrznej Unii, bo nie zapominajmy, że chodzi o tą granicę włoską, gdzie im, imigranci przypływają, prawda? Tam mnóstwo ludzi przy okazji się też topi, umiera, ginie, tak? To jest, to są słynne plaże od strony Lido. Ale ja chciałam powiedzieć jeszcze coś innego, że Włochy, o tyle tutaj jest hipokryzja ze strony Włoch, że oni, z tego co pamiętam, wydają chyba najmniej w Unii pieniędzy właśnie na tego typu politykę, czyli integracyjną z pozostałymi częściami świata. Co więcej, oni, jak i Hiszpanie, którzy są w podobnej sytuacji, bo też od strony Afryki mają imigrantów, chronią swój lokalny rynek. To znaczy, kiedyś ktoś wyliczał, ile y, musieliby oddać swoich pieniędzy plantatorzy pomidorów, gdyby część swoich y, jak gdyby pieniędzy państwowych oddano na politykę prosocjalną w Afryce. To znaczy, aby tam stworzono miejsca pracy, aby ci ludzie nie chcieli przyjeżdżać do Europy. Przecież problem nie bierze się stąd, że oni przyjeżdżają tutaj na wakacje, tylko przyjeżdżają, żeby przeżyć.
Co pani, czy pani Aniu, czy pani wierzy w to, że, ale wierzy pani w to, że pieniądze europejskie czy pieniądze światowe na politykę prosocjalną w
No właśnie nie wierzę.
w Afryce, tak.
Afryce rozwiązałyby problemy?
To znaczy,
Ludziom, proszę pani, przecież pani wie doskonale o tym, jako osoba zajmująca się gospodarką od lat, ludziom trzeba przede wszystkim dać swobodę, swobodę możliwości przemieszczania się, produkowania, produkowania i sprzedawania i zbywania swoich produktów.
ale słusznie, słowo produkowanie, ale prosocjalną rozumiem właśnie przez tworzenie miejsc pracy tam, gdzie oni mieszkają,
Jeśli produkowanie...
Ale jacy, jacy podatnicy w Unii zgodzą się na to, żeby pieniądze unijne wypływały do Afryki, żebyśmy tam, nie wiem,
czyli inwestycje. Nikt się nie zgodzi. Ale no, ale za, no to jest taki właśnie problem, że jak nie pieniądze, to będą przypływali ludzie.
Nie no, problem jest szerszy, no. Problem jest nieco szerszy, proszę państwa. Problem wynika, i to i znowu do fundamentów sięgamy, wynika z protekcjonistycznej polityki, prawda, że Unia Europejska, tak jak Stany Zjednoczone, chronią swoje, swoje rynki przed tanimi towarami z innych
No oczywiście.
i dotują swoje
części, przez innych światów
Dotują, zwłaszcza
rolnictwo
i dotują swoje rolnictwa.
rolnictwo właśnie.
W związku z tym, że te narody nie mają gdzie sprzedawać tychże swoich produktów, klepią biedę. Gdyby one mogły sprzedawać i rezygnują z uprawy, gdyby one mogły produkować, normalnie produkować, normalnie sprzedawać, to ta sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej.
i rezygnują z uprawy.
Te sfery ubóstwa by się w sposób znacząco ograniczyły, one by się oczywiście nie wyeliminowały. I nie byłoby również takiego problemu, że ci, ten, te społeczeństwa takimi wielkimi hordami jakby uciekałyby ze swoich, ze swoich miejsc.
No ale tu jeszcze mamy jeden problem, dlatego że duża część teraz tych imigrantów, którzy przypływają na włoskie wyspy czy na włoskie wybrzeże, to są Libijczycy, tak? Mieliśmy sytuację, kiedy Unia, kraje Unii Europejskiej...
Ale to nie są, mogę też powiedzieć, to właśnie to nie są dokładnie Libijczycy, tylko to są imigranci, którzy byli w Libii z, ze środkowej albo nawet z południowej Afryki.
Mhm.
To nie są Libijczycy.
Czyli najpierw
Okej, dobrze, ale
To są imigranci, tak.
pojechali do Libii, a teraz
półtora miesiąca temu mieliśmy sytuację, w której y, początek bombardowań Libii uzasadniono tym, żeby no, właśnie tych Libijczyków pomóc, tak?
pomóc.
A teraz, kiedy tak naprawdę nie chodzi o zrzucanie bomb, tylko o to, żeby zapewnić im jakiś, no, jakiś sposób przeżycie w danym kraju, to się okazuje, że to już, to już niech sobie radzą sami.
Niech sobie radzą sami.
Także no, powiem szczerze, że z jednej strony to, to wygląda groteskowo, a z drugiej strony rzeczywiście strasznie, bo, bo pokazuje, ta, pokazuje, że najchętniej kraje Unii pięknie rozmawiają o szczytnych ideach, natomiast wtedy, kiedy rzeczywiście te idee trzeba wcielić w życie i pada akurat w tym przypadku na Włochy, które są naturalnie najbliżej jak gdyby Libii, okazuje się, że, że to były tylko słowa.
Tak.
Dla mnie to jest przejaw, kolejny przejaw takich niedobrych tendencji, które obserwujemy w Unii Europejskiej, bo to nie chodzi tylko i wyłącznie o, o emigrantów z północnej Afryki, ale podobne rzeczy dzieją się na przykład w Holandii, która, jak, jak pamiętamy, chce wprowadzić restrykcyjne przepisy ze względu na pracujących Polaków tam, czy szukających zasiłków tam Polaków.
Konrad Sadurski.
Więc to jest taka niebezpieczna tendencja, która podważa fundamenty.
O kolejnych pasztetach, proszę Państwa, unijnych w drugiej części audycji. Teraz informacja Tok F M.